Dziś na kanale o technologii nowe i tanie gogle VR, czyli Meta Quest 3S. Porównamy je z droższym modelem Meta Quest 3 oraz z Meta Quest 2, który powoli odchodzi w zapomnienie. No więc w tym odcinku porównamy sobie głównie gogle nowe Meta Quest 3S z Meta Quest 3, ale też parę słów powiemy o Meta Quest 2, a dawniej Oculus Quest 2, ponieważ wydaje mi się, że ten Meta Quest 3S jest skierowany głównie do nowych użytkowników, jak też do tych, którzy mieli wcześniej Questa 2 i nie przesiedli się na trójkę, bo po prostu szkoda im było pieniędzy. Dobra, no to zaczniemy od unboxingu nowych gogli. Tutaj te trójki chowam, dwójki zresztą też, żeby nie było tutaj za dużo rzeczy. Co tutaj mamy? Widzimy już, że pudełeczko niestety przyszło uszkodzone, więc zrywamy jedną papierową plombę, zrywamy też drugą papierową plombę, zdejmujemy. No i co tutaj widzimy? Wow! Od razu podoba mi się jeden szczegół. Jeżeli macie w domu jakieś podstawki pod gogle Meta Quest, bo taką trzeba zazwyczaj kupić, no to możecie wyjąć taki element z kartonu i to mieć jako takie etui, więc to jest taka drobna rzecz, ale wydaje mi się, że bardzo przemyślana. Kontrolery mamy te same co w Questie trójce bez S, więc tutaj nie ma większych zmian. No i te właśnie kontrolery są zasilane bateriami AA, paluszkami, które są dołączone do zestawu. No a teraz przechodzimy do gwiazdy. Mamy tutaj oczywiście ładowareczkę europejską, mamy przewód, mamy też tutaj dodatkową taką nakładkę. Ta ramka przydaje się też, jeżeli nosicie okulary korekcyjne, no i przez to gogle nie pasują Wam do twarzy. I same gogle. Wyjmujemy kartony, no i z soczewek zrywamy tą folię. No i już ja przynajmniej słyszę, mam nadzieję, że Wy też, że mamy tutaj wbudowane głośniki, tak jak w poprzednich wersjach. No i tutorial, który już parę razy przechodziłem. No i pojawia się podstawowe pytanie, do czego w ogóle taki sprzęt służy, bo wiele osób po prostu przychodzi do recenzji, pierwszych wrażeń, a wiele osób, które to oglądają, się zastanawiają, czy ja w ogóle tego potrzebuję. No i powiem Wam tak, nie potrzebujecie tego, ale być może będziecie to chcieli mieć, ponieważ to są gogle wirtualnej rzeczywistości. Zakładacie to na głowę, no i czujecie się, jakbyście byli troszeczkę w innym świecie, bo macie tutaj właśnie ekran, macie soczewki, więc wszystko jest tak zrobione, żebyście się czuli, jakbyście fizycznie byli w wirtualnej rzeczywistości, więc własnymi oczami możesz doświadczyć na przykład gier 3D. Nie jesteś już ograniczony ekranem telefonu, monitora czy telewizora, po prostu jesteś w grze. To się nazywa imersja, że w nią po prostu wchodzisz. Jednak to nie wszystko, bo moim zdaniem równie istotna, a dla niektórych bardziej istotna Może być mieszana rzeczywistość, czyli widzimy to, co się dzieje dookoła nas i nakładamy na to dodatkowe elementy wirtualne i ten interfejs to będzie kilka okienek, gdzie będziecie mogli na przykład odpalać programy. I wtedy też bardzo szybko się okazuje, bo kiedy widzimy dla nas zupełnie nową kategorię produktową, to lubimy eksperymentować, że tak naprawdę nie trzeba cały czas korzystać z tych kontrolerów, bo te gogle dobrze wykrywają dłonie, które widzą przed sobą. No i wtedy zaczynacie jakieś brać okienka, przesuwać je przed sobą, powiększać je, wciskać przyciski, które wirtualnie są przed wami, a tak naprawdę ich przed wami nie ma. Powiem wam, że to jest zupełnie nowy rodzaj technologii dla wielu osób i to też jest pewna gratka dla kogoś, komu się spodobały takie gogle jak Apple Vision Pro, ale nie chce wydawać na nie 20 tysięcy złotych, tylko kilka, kilkanaście wręcz razy mniej. No i wtedy decyduje się właśnie na taki sprzęt, który wcale nie jest kilka, ani kilkanaście razy gorszy. A dlaczego? Bo cena takich gogli Meta Quest 3S wynosi 330 euro, czyli jakieś 1400 zł z hakiem, a jeżeli zdecydujecie się na lepszą wersję Meta Quest 3 bez S, no to wtedy ta cena wynosi obecnie 480 euro. To jest niby cena promocyjna, ale wydaje mi się, że taka zostanie i to jest jakieś 2070 zł. A jeżeli chcecie kupić gogle Meta Quest 2, no to one kosztują jeszcze mniej, ale nieoficjalnie, bo obecnie dostaniecie je tylko używane, ewentualnie w jakichś elektromarketach, ale w oficjalnym sklepie Mety ich po prostu nie ma. I wiecie co? To bardzo dobrze, bo te Meta Quest 3S, czyli nowe tanie gogle od Mety, od tych dwójek są znacznie, ale to znacznie lepsze. Więc dobrze, że to odeszło. I żeby była jasność, to jest materiał nie tylko dla starych wyjadaczy, ale też dla nowych osób, więc musimy jedną rzecz podkreślić, bo mnóstwo osób o to pyta. To są sprzęty standalone, osobne, nie trzeba do tego mieć PlayStation, komputera, Xboxa, czegoś tam. To po prostu zakładacie i odpalacie. Wszystkie podzespoły, których potrzebujecie, są tutaj w środku. Jednak jeżeli macie bardzo mocnego peceta, no to możecie podłączyć takie gogle przewodowo czy też bezprzewodowo. Przynajmniej tak sprawdzaliśmy na Meta Quest 3, więc w 3S też powinna być taka opcja. No i wtedy te swoje gry z peceta VR-owe jak najbardziej na takich goglach możecie odpalać. Więc mamy tutaj sprzęt z jednej strony uniwersalny, z drugiej dosyć tani. Bym powiedział, że to jest taki odpowiednik PlayStation i Xboxa, konsol do gier w świecie VR-u. Jeżeli chcecie mieć najlepszą jakość, to wiadomo, że możecie zapłacić bazyliony za mocnego peceta i za nie wiadomo jakie okulary VR, najlepiej na kablu, żeby wszystko działało jak najlepiej. Ale jeżeli szukacie odpowiednio dobrej jakości i jak najlepszego stosunku jakości do ceny, no to Meta Quest 3 oraz 3S to są sprzęty, na które warto zwrócić uwagę.
Ale czym w ogóle są te gogle Meta Quest 3S? I tak w wielkim skrócie to jest tak, jakby te Meta Quest 2, Meta Quest 3 dodały się i podzieliły porówno i by wyszło coś takiego. O co chodzi? Bo mamy tutaj w Meta Quest 3S taki sam procesor jak w Meta Quest 3, ale za to optykę mamy jak w Meta Quest 2, ale za to przednie kamery, które pokazują nam otaczający nas świat, one się przydają właśnie do tej mieszanej rzeczywistości, ponownie mamy jak w Meta Quest 3, więc wybrano tutaj z jednej strony takie rozwiązania wydajnościowe, które pozwolą nam grać we wszystkie najnowsze gry w jak najlepszej jakości, ale trochę ucięto rzeczy, jeżeli chodzi o specyfikację ekranu, soczewek i tak dalej, właśnie po to, żeby te gogle były tańsze. Generalnie, jeżeli korzystaliście z Meta Quest 3, tak jak ja, i chwilę potem przesiedliście się na Meta Quest 3S, no to jak najbardziej takie różnice wychwycicie, ale one nie będą jakieś ogromne i jeżeli z tych gogli pokorzystacie dosłownie przez kilka dni, no to przestaniecie je zauważać. Z kolei jednak, jeżeli nigdy nie mieliście Meta Quest 3 i przesiadacie się właśnie na Meta Quest 3S z Meta Quest 2, no to powiem Wam, że różnica będzie kolosalna, bo optykę, tak jak mówiłem, mamy taką samą i ona wcale nie jest zła. Ona jest troszeczkę gorsza niż w Meta Quest 3, to dotyczy też ekranów, no ale fakt, że widzimy ten świat kolorowy dookoła siebie, no to zmienia naprawdę wszystko, bo otwiera nas właśnie nie tylko na wirtualną, ale też na tą mieszaną rzeczywistość, czyli mamy tutaj jedno dodatkowe zastosowanie, które jest naprawdę świetne, bo dzięki temu chociażby możemy usiąść u siebie przy stole w kuchni, w domu, gdzieś wiecie, gdzie chcecie i rozstawić dookoła siebie wirtualne ekrany, które będą naszym stanowiskiem roboczym. Wiadomo, że to się nie sprawdzi podczas nie wiadomo jak długiej i skomplikowanej pracy, ale naprawdę bez problemu jestem sobie w stanie wyobrazić scenariusze, kiedy takie wirtualne ekrany się przydają. Na przykład jeżeli gdzieś jedziemy, wiemy, że potrzebujemy kilku monitorów, a nie chcemy tego wszystkiego targać ze sobą, a jednocześnie wiemy, że tej pracy to w sumie mamy może na kilkanaście, kilkadziesiąt minut, może na godzinę. No bo pamiętajmy też, że każde gogle Meta Quest, czy to 2, czy 3, czy 3S, mają teoretyczny czas pracy 3 godziny, ale to ma niewiele wspólnego z rzeczywistością, bo taki standardowy czas pracy według mnie to jest ponad 2 godziny, jeżeli nie robicie bardzo wymagających zadań. A jak odpalicie coś bardzo wymagającego, to ten czas jeszcze bardziej się skróci. Ja sam na przykład, i wydaje mi się, że większość ludzi też tak ma, nie lubię siedzieć w VR-ze nie wiadomo jak długo, więc dla mnie ten czas jest wystarczający, a jeżeli dla kogoś jest niewystarczający, to może dokupić dodatkowe akcesoria, bo są na przykład specjalne paski z dodatkową baterią.
A z takich zmian, które od razu można zauważyć, no to jest fakt, że nie mamy tutaj wyjścia słuchawkowego, więc musimy korzystać z wbudowanych głośników albo podłączyć sobie słuchawki Bluetooth w tych droższych rocznych Meta Quest 3, także kablowe słuchawki można było sobie podłączyć. Ale jeżeli macie słuchawki na USB-C, to i tutaj, i tutaj możecie je podłączyć bez problemu, tak żeby była jasność. Jeżeli chodzi o ładowanie gogli, to zarówno Meta Quest 3, jak też 3S możemy ładować za pomocą portu USB-C. Dodatkowo w Meta Quest 3 mamy tutaj takie piny, więc jak mamy odpowiednią ładowarkę, możemy te gogle po prostu położyć, żeby się ładowały. Tutaj takiej opcji nie mamy. I co prawda ładowarka jest dołączona do zestawu, jednak pamiętajmy, że to jest kolejny sprzęt, który trzeba ładować i to dosyć regularnie, jeżeli intensywnie go używacie. Dlatego moim zdaniem warto zainteresować się kupnem ładowarki wieloportowej i tutaj pojawia się partner naszego dzisiejszego odcinka, czyli firma Hama. Więc mamy tutaj do czynienia z ładowarką od Hamy 100-watową, która jest wykonana w technologii GaN. Dzięki temu taka ładowarka jest mniejsza i za tym idą praktyczne korzyści, no bo kiedy macie zwykłą ładowarkę o mocy 100 watów, podłączacie ją gdzieś do listwy, ona może zajmować więcej niż jedno miejsce, no a tutaj zajmuje tylko jedno miejsce, więc możecie taką listwę lepiej po prostu wykorzystać. Jeżeli chodzi o porty, to mamy tutaj trzy porty. Jeden USB zwykły, starego typu o mocy 18 watów oraz dwa porty USB-C, z których każdy ma moc 100 watów, ale pamiętajmy, że cała ładowarka też ma moc 100 watów, więc pełnej mocy wszystkich portów naraz nie wykorzystamy. Jednak taki 100-watowy port sprawia, że możemy naładować szybko nie tylko smartfon czy słuchawki, ale też tablet, komputer, a to, że mamy wiele portów, sprawia, że naraz w miarę szybko możemy ładować na przykład komputer, smartfon i takie oto gogle wirtualnej rzeczywistości. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tej ładowarki, zapraszamy do linku, który znajduje się w opisie tego filmu. O programach już mówiłem. Ustawiacie sobie wielki ekran w sypialni, gdzie nie macie telewizora. Przy stole ustawiacie sobie kilka monitorów i na tym pracujecie, ale są też gry, że na przykład wasz dom jest atakowany przez zombie i wiem, że wtedy pojawia się pytanie, no to ja tu będę biegał, potknę się o coś, rozwalę i będzie dramat. I oczywiście zawsze jest takie ryzyko w ferworze akcji, ale powiem wam, że te gogle wykrywają obiekty i starają się to wszystko robić tak, żebyście sobie nic nie zrobili, więc ryzyko tego, że wbiegniecie w telewizor i go rozwalicie, zawsze jest, ale tutaj jest ograniczone. I skoro o tym mówię, to warto też powiedzieć, że Meta Quest 3, ten sprzed roku i ten lepszy, miał po prostu Czujnik głębi, więc tam po prostu było wykrywane, co jest jak daleko. Tutaj mamy rozwiązanie software'owe, które też działa zaskakująco dobrze, ale przez to, że to trzeba wszystko przeliczyć, wydaje mi się, że mamy tutaj delikatnie większe opóźnienie od kamer do obrazu, a co za tym idzie do naszych oczu, więc o tym też warto pamiętać, ale to jest taka kolejna rzecz, którą się czuje dopiero jak się przechodzi z Meta Quest 3 na 3S, a nie po prostu jak się korzysta z tych tańszych gogli. Jeżeli chodzi o specyfikację, to mówiłem, że w trójce i w 3S jest taka sama pod względem wydajności, ale warto może powiedzieć, że tu i tu mamy procesor Snapdragon XR2 generacji drugiej, w Questie 2 był sporo wolniejszy procesor Snapdragon XR2, ale generacji pierwszej. Tu i tu mamy 8 GB RAMu, z kolei w Oculus Quest 2 tego RAMu było 6 GB. Z kolei jeżeli chodzi o wbudowaną pamięć, to w tańszym Meta Quest 3S mamy 128 lub 256 GB pamięci. Tak jak mówiłem, to kosztuje 330 i 440 euro kolejno. Tutaj w Meta Quest 3 z kolei mamy 128 lub 512 GB pamięci i obecnie to kosztuje kolejno 480 i 550 euro. I skoro mówimy o tych cenach i o tych pamięciach, to Wam od razu powiem, że jeżeli zastanawiacie się w ogóle, a może wezmę tego Meta Quest 3S z większą pamięcią, po pierwsze, raczej tego nie potrzebujecie, bo to nie jest taka platforma, że tutaj się trzyma nie wiadomo ile gier, naprawdę. Więc jeżeli już macie do czegoś dopłacać, no to dopłaćcie do Meta Quest 3, które są delikatnie lepsze pod każdym względem niż po prostu do większej pamięci. Takie jest moje zdanie, ale uważam, że zdecydowanej większości osób bazowa wersja Meta Quest 3S wystarczy w zupełności. No i mówiłem, że w tych goglach żadnych za długo nie jestem w stanie wysiedzieć i waga ich wydaje mi się podobna, ale żebyśmy mieli jasność, sprawdźmy. Meta Quest 2. Jeszcze tylko pasek zarzucę, żeby nie było. O, 514 gramów. Meta Quest 3S. 513 gramów. Meta Quest 3. Jeszcze tu zrobię. 518 gramów. Różnica żadna, nawet książulo przy teście kebaba by się nie przyczepił. Jednak bardzo ważne też są soczewki. W Meta Quest 3, w tych starszych, ale też mocniejszych goglach mamy soczewki typu pancake, które możemy regulować tak naprawdę dowolnie. Tutaj mamy takie pokrętełko, więc mamy tutaj wiele stopni regulacji. Jeżeli chodzi o Meta Quest 3S, to mamy tutaj soczewki z 3-stopniową regulacją.
I to są soczewki typu Fresnel, które mają po prostu mniejszy tak zwany sweet spot, tak to można powiedzieć. Chodzi o to, że tutaj obraz może być mniej ostry, jeżeli będziecie wykonywać na przykład nagłe ruchy głową, więc ta przestrzeń, gdzie będzie jak najlepsza ostrość, w Meta Quest 3S będzie mniejsza niż w Meta Quest 3, ale powiem Wam, że ta różnica nie jest ogromna i moim zdaniem te gogle wystarczą 90% użytkowników, jak nie lepiej. No ale co w ogóle na tym odpalać? Powiem Wam, że mam kilka tytułów, które bardzo lubię, na przykład Vader Immortal, czyli trzyczęściowa taka opowieść ze świata Gwiezdnych Wojen. Jest też nowy Assassin's Creed Nexus, który też prezentuje się naprawdę świetnie. Asgard Wrath 2 też wyszło to jakiś czas temu, chyba przy okazji premiery Meta Quest 3. Beat Saber to jest w ogóle klasyk, jeżeli chodzi o gry ruchowe. Super Hot VR też jest tytuł genialny, że tam czas płynie, kiedy się ruszacie i trzeba wszystko rozkminiać. Adrenalina naprawdę skacze, tętno, strachu trochę jest, mimo że grafika jest prosta, prezentuje się to super, ale także Tetris Effect to jest w ogóle taka wersja Tetrisa, którego nigdy nie byłem fanem, która jest bardzo ładna wizualnie, hipnotyzująca wręcz, a w VR-ze to wygląda jeszcze lepiej. Mamy tam wiele ciekawych efektów graficznych, a od Tetris Effect to już blisko jest do jakichś apek do medytacji, które też bardzo lubię. Wiecie, ja nie jestem człowiekiem, który weźmie sobie książkę coachingową, uwierzy we wszystko, co tam jest i tak dalej, albo usiądę i 10 minut nie będę myślał o niczym. Nie potrafię. A jednak te różne apki do medytacji pozwalają się troszeczkę wyciszyć. Więc mamy tutaj bardzo dużo różnych programów, ale do tego Meta ma własny abonament nawet tutaj, który kosztuje $8 miesięcznie albo $60 rocznie, ale na początku, kiedy kupicie gogle, to otrzymujecie ten abonament za darmo na 3 miesiące i tam macie już w ogóle bardzo dużo programów, które możecie sobie wypróbować, no i później albo przedłużyć ten abonament, albo go nie przedłużać i wybrane apki sobie kupić, bo oczywiście kilka razy w roku, jak na wszystkich platformach, mamy różne wyprzedaże, z których też często korzystałem. No i jeżeli chcecie kupić takie gogle, to możecie też od razu dostać $30. Żeby to zrobić, to trzeba je kupić z reflinka, na przykład z naszego reflinka. Wtedy wy otrzymacie $30 na gry i programy i my otrzymamy $30 na gry i programy. Niżej damy dwa linki nawet, mój i Marcina. Zobaczymy, kto więcej zbierze, więc dzięki temu i my, i wy będziecie mieli środki na gry i programy, które tutaj będziecie mogli odpalać.
No i co, to już było wszystko, co miałem do powiedzenia, zanim jacyś fanatycy VR-u tutaj się zbiegną. A film to powierzchowny, przecież każdy wie, że nie trzeba komputera podłączać i każdy zna te różnice. A ja wam powiem, wiecie co, wy siedzicie w swojej bańce i nie każdy to wie. Wydaje mi się, że dla większości osób to jest jednak zupełnie nowa kategoria produktowa, więc takie ogólne filmy też trzeba robić. Jeżeli uznamy, że nas i was to zaciekawi, to zrobimy więcej filmów, a może nie, zobaczymy. Niemniej jednak, jeżeli jesteście osobami, które są zainteresowane grami i technologią, ale jednak myślą, że no ja to już wszystko widziałem, nic mnie nie cieszy, ile można te PlayStation, Xbox odpalać, te gierki na komputerze, no spróbowałbym czegoś nowego, ale nic nie ma. I nie korzystaliście z VR-u, zwłaszcza z takiego bez kabelka, no to wam powiem, że kupujcie Meta Quest 3 albo Meta Quest 3S. O dwójkach zapominamy, tak jak mówiłem, to już jest stare, nie warto, ale zwłaszcza ten Meta Quest 3S to jest sprzęt jak na swoje możliwości świetnie wyceniony, więc jeżeli zastanawiacie się, czy w ogóle wejść w ten świat VR-u, czy spróbować, czy nie, no to właśnie te gogle do spróbowania tego świata nadają się najlepiej, więc powiem Wam, że zachęcam do spróbowania, bo mimo że sam prywatnie mam Meta Questa trójkę od roku, teraz miałem okazję sprawdzić Meta Quest 3S, który później trafi do Marcina, no to te różnice niby są, ale one nie są na tyle duże, żeby do tej trójki dopłacać, zwłaszcza jeżeli wcześniej tej jakości, tych soczewek, które tutaj mamy i tak dalej, się nie widziało. No i to już wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia. W wielkim skrócie Meta Quest 3S jak najbardziej polecam. Najbardziej opłacalne gogle VR dostępne na rynku, tak mi się wydaje. Więc teraz pozostają tylko formalności. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek to są rzeczy bardzo ważne dla rozwoju naszego kanału. No a tak na koniec to prośba o pisanie w komentarzach, co sądzicie na temat tego produktu. Podoba się czy nie, bo wiem, że wiele osób uzna, że super, a też dużo osób będzie, że uznają, że to w ogóle nie jest dla mnie. Więc tak naprawdę to już wszystko, co było dzisiaj do powiedzenia. A, badanie statystyczne, nasze klasyczne, dla zasięgów robione przez szczwanych youtuberów. Więc dzisiejszym hasłem będzie virtual i jeżeli napiszecie takie hasło, będę wiedział, że obejrzeliście ten odcinek od początku do końca, a tymczasem spadam, bo właśnie otwieramy Muzeum Gier i Technologii. Cześć!